Dzień dobry, bodajże w siedemdziesiątym szóstym dniu mojej wyprawy. Piąta piętnaście, już idę. Chcę jak najszybciej pokonać jak najdłuższy odcinek drogi, zanim słońce zacznie znowu przypiekać. Noc była bardzo, bardzo w porządku, spało się dobrze. Coś się stało z pogodą, bo zrobiła się duża wilgotność, mimo że radar, który zawsze działał, mówi, że padać nie będzie, ale wszystko jest jakieś takie zawilgocone. No ale nic, zaczął się nowy dzień. Ty mnie nie widzisz, ale ja, ja ciebie też, więc idziemy po prostu do przodu, coraz bliżej finiszu. No, w końcu coś widać, więc mogę was powitać na szlaku. Prawdopodobnie ta wilgotność powietrza, o której mówiłem w nocy, z niczego nie wynikała, bo skąd tu te kałuże wielkie, gdzie wszędzie jest susza, więc zakładam, że może jakiś lekki deszczyk przez tą okolicę przeszedł, a mnie niezauważalnie po prostu zahaczył. Ale nic, po prostu idziemy dalej. Ale co jestem szczęśliwy, to, że proszę ciebie, znalazłem sposób na moje pie-, na moje te, na moje stopy, a przede wszystkim na mój palec, tak, bo on był najważniejszy, bo palec uderzał o ostry kamień, co zaraz powodowało, że się źle ustawiała stopa, co dalej miało wpływ na resztę ciała. No i słuchaj, wpadłem na taki pomysł. Oczywiście udało mi się umyć stopę. To nie jest takie oczywiste na tej trasie, <laughs> jak się śpina dziko. Zawinąłem ten palec w liść, w liść dębu. Dlaczego w dębu? Ano dlatego to były jedyne drzewa, które tam rosły. Chciałem coś większego, coś większego, ale nie było. Zrobiłem mu taką poduszeczkę od dołu i słuchaj, działa. Idę, nie chciałbym powiedzieć całkowicie bez bólu, bo to byłaby nieprawda, ale słuchaj, mogę funkcjonować. I to jest po prostu przepiękne. Mam jeszcze kilkanaście kilometrów do tego miasta, do którego miałem wczoraj dojść, a którego nazwę oczywiście nie ośmielę się wypowiedzieć. Tam będzie jedzone i właściwie tak trochę to śmieszne, ale trochę żyję jak trochę zwierzątko takie. Martwię się o to, żeby mnie nic nie bolało, żebym miał gdzie ciepło spać, żebym miał co zjeść. Babam, koniec. Więc dzisiaj coś, co mnie pcha do przodu na tym szlaku, to jest możliwość zjedzenia czegoś fajnego. Bo wczoraj szlak jest może, wiecie, fajny, zielony. Gdzieś są te kamyczki wysypane. O tych nie wspomnę, bo te nie są fajne. Wiecie, tu jakaś oczyszczalnia ścieków. Więc generalnie rzecz biorąc, ktoś się może zachwycić tymi drzewkami, tak, tym wszystkim. Można zrobić instagramowe zdjęcie. Wszystko można, tylko jeżeli to się już wam toczy drugi czy trzeci dzień, cały czas to samo, to to jest nudne, nie? Mam nadzieję, że dzisiaj w tym mieście będzie coś fajnego do sfotografowania, do zobaczenia, żeby chociaż na moment przerwać tą monotonię. No i oby do granicy. Słuchajcie, nawet krówek, które mi pokazują tak naprawdę cztery litery w tym momencie, też już prawie nie ma. Tam mówię o okolicach szlaku, w którym, w którym idę, w którym idę. Nawet ich nie ma. Gdzieś tam po drodze było stado baranów, no i tyle. Pierwsza lawenda na szlaku. Hodowla. Elegancko rośnie, będzie piękny olejek eteryczny, który pewnie znasz, no bo kto by nie znał olejku lawendowego. Najbardziej popularny, występujący chyba w większości perfum, a do tego jeden z najtańszych, bo bardzo łatwo się go pozyskuje. Nawet się ucieszyłem, mówię, idę przez tą Francję, idę, no jak to tak, że lawendy nie ma, nie? Wiem, że to lawenda to przeważnie Prowansja, ale mimo wszystko. No, a tu całe pole. Elegancko.
Słuchajcie, słoneczko wyszło. Świat ożył. Tutaj jeszcze nie widać żadnego miasta. A ja podobno za trzy kilometry z hakiem do niego wchodzę. I będzie jedzone. Największe wyzwanie na dzisiaj, co kupić, żeby było w miarę lekkie i żeby pozwoliło do soboty przetrwać, bo jutro Francuzi mają święta narodowe i będą mieli pewnie wszystko pozamykane. Słuchajcie, powoli dochodzimy. Olbrzymie miasto. Ciężko będzie z niego wyjść pewnie. Z daleka ładne. Rzeka Lot płynie. Tam nawet widzę częściowo jakiś prom, więc musi być dosyć głęboko również. Nie tylko szeroko. Jakieś mosty, tu jeden, tu drugi, tam za mną widziałem trzeci. Gdzieś mi umknął, a tu jest kolejowy. Dobra. No to nic, to wpadamy do miasta, patrzymy co będzie. Ale najpierw oczywiście co? Będzie jedzone. Już powoli zaczynam słyszeć miasto. Coś czego się boję, tego tu pewnie nie widzicie, ale jeżeli moje wyjście z miasta będzie pod takim kątem jak wejście, oj to się napracuję zanim wyjdę. To będzie dosyć trudna sprawa. A chyba z tego co widzę będziemy potem wychodzić tam. Pożyjemy, zobaczymy. Na razie jemy, zwiedzamy, a potem się martwimy. Nie ma Minecraftu, też dotarł widzę. Idziemy, słuchajcie, przez rzekę Lin. Jezu, czemu ja się oparłem, to jest rzeka Lin, to jest rzeka Lot. Zobaczcie, jakieś śliczniaki tu jeszcze jeden. Ach. Dobra, przejdźmy się trochę tym miastem. Hmm. Patrz. Wow. Mm. Mm, mm. Będzie chyba padać, dzieci strasznie płaczą.
Powoli wychodzimy z miasta. No i nie lubię dużych miast. Kiedyś popełniłem chyba delikatny błąd, a może nie, bo pracując kiedyś w banku, każdy wie, że bank to duże miasta przede wszystkim. A ja zawsze chciałem uciec z powrotem do siebie na małą miejscowość, gdzie też zakończyłem swoją błyskotliwą karierę. Nic to, nic to. Naprawdę czym dłużej siedzę w jakimkolwiek, jakimkolwiek mieście, tym bardziej uważam, że jedynym dobrym rozwiązaniem jest wyprowadzka na wieś. Gdzieś, gdzie będzie się miało swoje jedzenie, gdzie będzie spokój od tego hałasu, bo jak pewnie usłyszałeś troszeczkę, jak wchodziliśmy do miasta, nagle hałas zrobił się nieziemski i to jest coś, czego ludzie mieszkający w mieście absolutnie nie słyszą, bo mają to na co dzień. A jednak w małych miasteczkach, w wsiach jest zupełnie inaczej. No. Jeżeli miałem przejść po tym, a tego nie ma, to co ja mam zrobić? To jest dopiero niespodzianka. I takich niespodzianek nie lubię. Miałem przejść po tym moście na drugą stronę, no ale nie mam po czym przejść. Tak, musimy szukać przeprawy. Jeżeli się komuś wydaje, że już ten most widział, to bardzo dobrze mu się wydaje, bo musimy okrążyć. Musimy okrążyć całe tutaj po prostu miasto, żeby wyjść w góry, ponieważ są jakieś tam dni miasta czy coś i fajerwerki szykują na tym moście zabytkowym. No i nic nie zrobili, żeby było inaczej. Także idziemy, a więc idziemy, to tym razem mam na myśli, za mną idzie siedemdziesięciotrzyletni Francuz, oraz jego córka i oni idą co prawda tylko tutaj lokalnie, ale i tak miło z kimś pogadać, szczególnie, że doskonale rozumieją po angielsku. No, także jest właś-, to jest właściwy most, a tamte kilka kilometrów trzeba było przejść. Hmm, to nic, idziemy dalej. Najlepsze to jest to, tamtego krzyża u góry nie widzicie, ale tam na samą górę trzeba będzie wejść. No nic, życie. If you no see, bye bye.
Yes.
Hmm. Jak ja to zobaczyłem z dołu, to mówię, nie, tylko nie tędy. Tędy. I ta ścieżka znowu była inaczej oznaczona niż na moim szlaku. Ale cóż. Ech. Zero zabezpieczenia. To lubię. O my god.
Dobrze. Przynajmniej widok jest piękny. No, trochę się człowiek spocił, ale mówię, widoki, całą dolinę zajmuje to miasto. Tam widać z tyłu ten kościół, w którym byliśmy, przepiękny. A stamtąd przyszliśmy. Więc przyszliśmy, mam na myśli ciebie i mnie. Znowu zaczynają się poletka z winogronami, ale takie niewielkie. Tu jedno, tam drugie, tam trzecie. Ale są znowu. A moje stopy lekko odpoczywają, idąc po betonie. No, dzień się chowa ku zachodowi. Jest, jak dobrze pamiętam, po osiemnastej, albo coś w okolicach. Szukam czegoś do spania. Znaczy dwóch drzew szukam, tak oddalonych od ludzi, żeby było jasne, czego ja szukam.